Opieka weterynaryjna, którą prowadzimy na terenie miasta Katowice i nie tylko, prowadzimy ją na terenie całego województwa śląskiego, to przede wszystkim zapobieganie rozprzestrzenianiu się chorobom zakaźnym. Wszystkie zwierzęta, te zwierzęta towarzyszące, bo o tych zwierzętach mówimy, są poddane specjalnej procedurze uproszczonej. Główny lekarz weterynarii 24 lutego wydał taką procedurę i wszyscy ukraińscy uchodźcy mogą przemieszczać się na teren Polski, na teren Unii Europejskiej ze swoimi zwierzętami towarzyszącymi.
W namiocie przeprowadzamy podstawowe badanie kliniczne zwierzęcia, które się do nas zgłosi. Sprawdzamy przede wszystkim stan ogólny, zewnętrzny, błony śluzowe, skórę, sierść, jeżeli chodzi o węzły chłonne, osłuchujemy pieska, kotka, czy zależnie jak to zwierzę nas trafi, omacujemy jamę brzuszną. I tutaj, jeżeli chodzi o pieska, jeżeli jest zdrowy, nie wykazuje żadnych objawów, no to wiadomo, że chipujemy, czyli oznakujemy normalnie mikrochipem podskórnie i wykonujemy szczepienie przeciwko wściekliźnie, jeżeli chodzi o zwierzątka.
Jak długo trwa takie badanie?
Zwykle, no jeżeli pacjent współpracuje, nie jest bardzo zestresowany, to myślę, że do 15 minut maksymalnie całość.
Nasi koledzy, którzy są na dworcu w Przemyślu, z każdego transportu, gdzie jest około 1000 osób, to jest 60-70 zwierząt towarzyszących, z każdego takiego pociągu wysiada, no to więc to jest taka skala. Zwierzęta to przede wszystkim psy, koty oraz inne zwierzęta, które towarzyszą tym uchodźcom. To mogą być kanarki, papugi, świnki morskie, myszy, gryzonie różnego rodzaju, ale to są zwierzęta towarzyszące. W tej procedurze nie ma mowy o zwierzętach gospodarskich. Mieliśmy już pierwszych pacjentów, ale pani była z psem i kotem i pies i kot już był oznakowany w Przemyślu i zaszczepiony.